Witajcie, moi kochani. Tworząc jeden materiał dla Was, w głowie narodził mi się drugi i zachęcam Was po raz ponownie do subskrypcji mojego kanału. Jeśli podobają się Wam materiały, które umieszczam, łapka do góry. Jeśli Wam się nie podobają, łapka w dół. Pamiętajcie, żeby zaznaczyć dzwoneczek. Dzięki temu będziecie regularnie informowani, kiedy coś nowego umieszczam na kanale. Zachęcam również do komentowania, do dyskusji. W ostatnich dwóch meczach widzimy, Jerzy Brzęczek jest asekurancki, ale to nie dziwi. Jerzy Brzęczek jest takim selekcjonerem, jakim był piłkarzem. Był defensywnym pomocnikiem, raczej nie był takim typowym playmakerem, bał się podjąć ryzyko. Od razu przypomina mi się ostatni mecz Jerzego Brzęczka w reprezentacji. Pamiętacie, graliśmy ze Szwecją w Chorzowie. Reprezentacja Polski przegrała 1-0 właśnie po błędzie naszego obecnego selekcjonera. Jerzy Brzęczek na połowie boiska źle przyjął, błąd techniczny, piłka mu odskoczyła. Ljungberg, zawodnik Arsenału, przejął piłkę, popędził, Jerzy Brzęczek gonił, za nim gonił, ten wpadł w pole karne, tu chciał ciągnąć go za koszulkę, zrezygnował, Ljungberg wpadł, Kazimierz Sidorczuk wybiegł, Ljungberg strzelił i niestety został złapany na wykroku, tak zwany kanałek, piłka wpadła, przegraliśmy ten mecz 1-0, no i niestety nie awansowaliśmy na Mistrzostwa Europy 2000 roku. Trenerem, selekcjonerem wtedy był Janusz Wójcik. Po tym meczu, to był już ostatni mecz w kadrze Jerzego Brzęczka. Janusz Wójcik, mimo tego, że to była połowa eliminacji, już do końca swojej kadencji byłego zawodnika Tyrolu Innsbruck nie powoływał, tak samo jak i Kazimierza Sidorczuka, bramkarza Sturmu Graz. O tyle jeszcze śmieszniej, że kilka dni wcześniej graliśmy na Wembley spotkanie, przegraliśmy je 3-1, 3 gole strzelił Paul Scholes, a Jerzy Brzęczek w tym spotkaniu zdobył pięknego gola kontaktowego na 2-1. Niestety potem popularny zawodnik Manchester United, taki rudawy, świetny środkowy pomocnik Scholes strzelił hat-tricka na 3-1, ustalił to spotkanie ręką. Taki wspomnienia czar.
No ale odnoszę wrażenie, że i Jerzy Brzęczek później nie zrobił tej takiej kariery na miarę swojego talentu. Grał w austriackich klubach, Lask, właśnie w Tyrolu Innsbruck, mimo że miał ofertę z Bundesligi, kiedyś z ligi włoskiej. No i też jest takim, jak widzimy, selekcjonerem, który boi się zaryzykować. Jest asekurancki. Gramy z Bośnią Hercegowiną, to zamiast dać odpocząć Bednarkowi, dać szansę Walukiewiczowi, który gra regularnie w lidze włoskiej, zadebiutować. Dzięki temu by miał ten ból głowy. Mecz z Włochami, wtedy by się zastanawiał, aha, Bednarek pauzuje, no to obok Glika wystawić Walukiewicza czy Jędzę, a najprawdopodobniej w najbliższym meczu z Włochami będzie Jędza grał, bo zna ten wariant. Walukiewicz jeszcze nie zadebiutował, no to ciężko, żeby wtedy z meczu z Włochami debiutował w pierwszym składzie, chyba że Jerzy Brzęczek mnie zaskoczy. I to samo tak, Linetty. I jak to mówił Jerzy Brzęczek, że czeka na moment, to niefortunna wypowiedź naszego selekcjonera. Mówi tak, że czeka, aż Piotrowi Zielińskiemu coś przeskoczy w głowie i zacznie prezentować się na miarę swojego talentu, grać w reprezentacji, tak jak gra w lidze włoskiej. No to powinien temu Zielińskiemu dać odpocząć, dać szansę Linettemu w pierwszym składzie. Linetty może zagrałby świetny mecz z Bośnią i Hercegowiną, strzeliłby 2 gole, asystował, no i by nasz selekcjoner miałby problem, dylemat, no bo jakby Linetty dobrze zagrał, to wtedy co, Zielińskiego na ławkę postawić? Nie, nasz selekcjoner woli aż Piotrowi Zielińskiemu coś przeskoczy w głowie, a woli cały czas tego Linettego trzymać na ławce. No a jak nie chce mieć dylematu, no to jak mu nie pasuje piłkarz Torino, to niech da mu zagrać, on by zagrał kiepsko i mógłby wtedy skreślić, powiedzieć: nie, ten zawodnik nie pasuje mi do mojej koncepcji. Tak jak zrobił właśnie z Jóźwiakiem, wystawił skrzydłowego Lecha Poznań. On zaprezentował się bardzo dobrze w tych dwóch spotkaniach. Jak mówiłem, jest w poprzednim materiale, że jest wygranym tego dwumeczu i dzięki temu zwiększył tą rywalizację na skrzydle. Tak samo Damian Kądzior, który teraz właśnie przychodzi z Ligi Chorwackiej do Ligi Hiszpańskiej, też nie dostaje tylu szans. Grał w eliminacjach, strzelił gola, a tak ta Liga Chorwacka przez naszego selekcjonera jednak nie jest tak, bym powiedział, no nie ceni jej, tak? Może teraz jak w lidze hiszpańskiej Kądzior będzie grał, będzie tam strzelał gole w Eibarze, asystował, to może były zawodnik Górnika Zabrze doczeka się większych szans i tak mógłbym wymieniać. No mam nadzieję, że Jerzy Brzęczek wreszcie przestanie być takim selekcjonerem, jakim był piłkarzem, który bez zbędnego ryzyka zagrać do kolegi obok, bo Jerzy Brzęczek nie był takim playmakerem, jak kiedyś w dawnych czasach Piotr świętej pamięci, Piotr Nowak, zawodnik Wolfsburga. Był to bardziej taki defensywny. No, czekam jednak na takie ryzyko, szczególnie w tych meczach Lidze Narodów. Tej Ligi Narodów nie wygramy. Będziemy rywalizować z Bośnią i Hercegowiną o utrzymanie, o te trzecie miejsce. Tu raczej Holandia z Włochami będzie rywalizowała o wygranie. No to w spotkaniu z Włochami zaryzykujmy. Postawmy na tego Linetty'ego, niech zagra wreszcie w pierwszym składzie i pokaże, czy prezentuje ten international level, jak mówił kiedyś Leo Beenhakker, czy nie. Dajmy zagrać Walukiewiczowi. Niech Bereszyński zagra na tej swojej nominalnej pozycji, na tej prawej, gdzie gra świetnie, a nie ciągle na lewej. Dziękuję, moi kochani, za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do łapki. Jeżeli Wam się podoba ten materiał, łapka w górę, jeśli nie, w dół. Subskrybujcie mój kanał, pamiętajcie o dzwoneczku. No i zachęcam do dyskusji, czy też macie podobne zdanie, jakie ja, że nasz selekcjoner jest tak że boi się podjąć ryzyka i jest taki no jakie jest wasze zdanie w tym temacie? Poczekajcie, wezmę łyka wody, bo zasło mi w gardle. A może macie inne zdanie? Uważacie, że selekcjoner dobrze postępuje, że trzeba grać o wynik, punkty, remisować, wygrywać, bo ten będziemy wyżej w rankingu, to w następnych eliminacjach dostaniemy słabszych rywali, będzie nam łatwiej awansować do Mistrzostw Świata. Dziękuję, moi kochani, za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!